Mam taką nadzieję. Taką nadzieję mam przynajmniej.
Powiem tak, najlepszym sposobem, żeby sobie nie psuć zasięgów na głównym kanale, jest zrobić osobny kanał na YouTubie do streamowania.
Ty, ale zobacz, ale zobacz na YouTubie, na YouTubie, na YouTubie też puściło i nie wiem, o co chodzi.
Eee, a ty, a ty używasz tego, eee, Streamlabsów, tego dodatkowego eee, pluginu?
Ojej. Tak. Nie, stream, nie, Streamlabsa nie, Streamlabsa nie mam.
Bo poczekaj, czy coś odpalę. To jest stream na tym. A, na tym to jest. A, a, a.
Ale wiesz co, sobie zerknę? Zerknę sobie szybciutko. No niby, niby powinno to puścić przez ten, nie?
No widzisz. Ja mam taką nakładkę do Streamlabsów.
Tak, musi być ten taki tamten taki kryształki.
O, enable to connect. Dobra, to tutaj confirm, tu wyłączymy streama na, na YouTubie, przepraszam.